Cześć, witam Was na kanale Motoryzacja dla Wybranych. Dzisiaj omówimy sobie temat krótkiej skrzyni biegów. Będzie to odcinek już typowo z tej naszej rajdówki, ponieważ czas się kończy, potrzebne jest miejsce i Ibiza musi wyjechać stąd. No, to chcąc nie chcąc, muszę się za nią zabrać. A więc póki jest rozebrana, to Wam pokażę, o co chodzi z wymianą skrzyni biegów. Jak wiecie, mamy swojego dawcę, Golfa czwórkę dwulitrowego i z niego poszło skrzynia, sprzęgło, rozrusznik. Trzeba było domontować te dwie łapy. Przednią na belce, tamtą tylną, ponieważ w Waszych skrzyniach jest ona inna i niestety nie będą pasowały. Montażu nie będziemy omawiać, no bo to każdy z Was potrafi zamontować skrzynię biegów. Jedyny problem jest taki, że zmienia się nam rodzaj sterowania sprzęgłem z linkowego na hydrauliczne. I tu pojawiają się drobne schody. Są dwa dwie drogi. Albo kupujecie siłownik, sprzęgło, pedał z Golfa trójki, Ibizy T D I, dwulitrowej szesnastki, tak zwanego A B F a i musicie tylko o, tak jak widzicie, odwzorować miejsce do siłownika sprzęgła, skręcacie i już. No ja sobie troszeczkę utrudniłem, ponieważ montujemy pedał sprzęgła z Golfa czwórki, no bo stoi dawca, jest. A po drugie, nie ma już części do trójek takich typowo dobrych, a jak będziemy kopać w ten pedał sprzęgła, no to na pewno siłownik któregoś razu się rozleci, trzeba będzie wymienić. A więc z Golfa czwórki są dostępne, jest to wiele i nie trzeba kombinować. A więc przejdźmy do najważniejszej rzeczy, bo montaż, podłączenie linek, to nie musimy robić o tym filmu. Pedał, siłownik. A więc tak, przejdźmy do pedałów. Tu jak widzicie jest pedał z Golfa czwórki z siłownikiem. Tak to wygląda. W tej pozycji jest zamontowany. Tutaj jest nasza ściana grodziowa. Jest zamontowany od wewnątrz. Wiadomość jest o tyle dobra, że pedał jako pedał jest taki sam. Tu jest nasz pedał z naszej Ibizy. O. Jak widzicie, jak go sobie tutaj przyłożymy w ten sposób do otworu mocowania tego, ustawimy na równo z nogami, to się wszystko pokrywa. Jest takie samo. Jedynym, jedyną różnicą jest, że tu jak widzicie jest przykręcony na śrubę. I ta śruba ma w sobie tuleję. Zwykłą taką, widzicie, o, tuleję. Ona jest wsadzona, pedał tu i skręcona jest tą śrubką. A więc z pedału Golfa czwórki należy tą tulejkę wybić. No zwykła tulejka, o, z taką blaszką. I ten pedał nam pasuje na bolec w Ibizie. Troszeczkę było ciasno, więc musiałem ten otwór rozpiłować pilniczkiem, żeby chodził luźno.
I wszystko gra. Zaraz tam Wam pokażę, jak to wygląda. Jest motanina kabli, wszystkiego. No, nie jest to wcale przyjemne, no ale trudno. Do odważnych świat należy. Jedyny błąd, który popełniłem, to popełniłem w otworze. Wróćmy do Ibizy. Eee, poszła u mnie rutyna i zrobiłem otwór w tym samym miejscu, co ma oryginalnie Ibiza i Golf trójka. A różnica jest taka, że w Golfie pedały są troszeczkę niżej, znaczy siłownik jest troszeczkę niżej. I po zamontowaniu w tym miejscu to nasz siłownik centralnie wchodzi w pedał tu. Więc jest różnica, a pedał ma mocowanie tu. Zaraz Wam pokażę. Więc ten otwór, który tam widzieliście w ścianie grodziowej, przyłóżmy sobie o to. Musimy zrobić niżej tu, czyli ten otwór tu, ten tu, ten tu. Nie przeszkadza to w niczym, ponieważ to jest mocowanie mojego pedału z Golfa czwórki i do ściany grodziowej nigdy nie jest to przykręcone, bo jest za cienka blacha. Więc musimy zrobić wzmocnienie, a więc utniemy to tu, z drugiej strony utniemy to też tu i od wewnątrz przyłożymy do ściany grodziowej. Będzie wszystko dobrze. Nie ma tragedii, ponieważ te otwory, które zostaną po przepiłowaniu, posłużą do przyspawania, bo jak to przyłożę od drugiej strony, no to będę miał miejsce, żeby się tu przyspawać, wzmocnić to. A więc przejdźmy teraz do środka, pokażę Wam, o co chodzi. Eee, tu wsadźmy siłownik, gdzie on tutaj nam leży, to jest nasz o, siłowniczek z Golfa czwórki. Montujemy go tutaj, jak on tam jest od wewnątrz, my sobie przyłożymy od tej strony mniej więcej, niech on sobie już, o, tak sobie tak będzie. A ja szybko odejdę, bo tak odepnę telefon z ładowarki, to się rozłączy, a to nie o to chodzi. A więc idziemy szybciutko do środka. No jesteśmy, no za dużo nie widać, ale tak to jest. Jak widzicie, mamy nasze pedały. Pedał z Golfa czwórki zamontowany. Poprawimy, jest ładnie równo. Tu gdzieś jest, o widzicie, jest zawleczka. Jest nasza zawleczka. I po założeniu on sobie tu działa, wszystko jest ok. Yy, teraz może gdzieś tam od spodu spróbujmy. O, widzicie, tam wychodzi ten nasz siłownik, słabo widać, e, ale może, może, może się uda wsadzić palucha albo od tej strony. Ciężka sprawa. Ciężka sprawa. E, w każdym bądź razie dajcie popatrzeć, dajcie popatrzeć. O.
Cholercia. No ciężko. Jest, o, dobra. I teraz jest mój paluch. I teraz widzicie, tu wychodzi spinka do wpięcia w pedał. A, pomacajmy. A tu gdzie wychodzi mój paluch? O, tu jest mocowanie w pedale. A więc, żeby on był poziomo, tak jak fabryka go zaprojektowała, musimy tam właśnie w ścianie grodziowej obniżyć go na dół. A więc wracamy szybko do przodu. Mhm, dobra, jesteśmy. Wyciągamy ten nasz siłowniczek. No nie wiem, czy dużo zobaczyliście, ale myślę, że rozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi. A więc dobrze, teraz zajmiemy się przepiłowaniem otworu. Więc ja ten otwór teraz przepiłuję. Dotnę ten kawałek sobie, o którym Wam mówiłem. No i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało już spięte razem. A więc jesteśmy po przerwie. I teraz zobaczcie, mamy tutaj, o, słabo widać, ale uszykowany wewnętrzny otwór. Może jakoś tak. O, teraz widzicie. No, tyle musiałem przesunąć całe mocowanie w dół. Trochę mi się ręka trzęsie. A wewnątrz jest wstawiona ta blacha, o której Wam mówiłem, wycięta. I teraz wezmę palcem ten otwór, który mi tu został. Widać, nie widać? No dobra, widać. Tu będę spawał, tu będę spawał i tu będę spawał. I będę miał wsadzone to tak jak należy. Wróćmy teraz szybko tutaj. O, żeby Wam wytłumaczyć z tego całego pedału. To mamy, ucięliśmy to tu, żeby dopasować do ściany grodziowej i tutaj to. Taki łuczek. No trzeba tą blaszkę dopasować do profilu ściany grodziowej. Teraz, tak jak pokazywałem, tu przyspawamy, tu przyspawamy, bo to będą akurat te otwory, które będę miał wyżej i tu zamiennik przyspawamy, przyspawamy. I jest koniec. Będzie nam działać. Także no nie ma co więcej powiedzieć. Zakładamy, jak będzie gotowy, po prostu szybciutko Wam pokażę, jak to wygląda już finalnie i będziemy kończyć. To do zobaczenia po przerwie. A więc jesteśmy jeszcze tak na chwilkę. Zobaczcie. Oj. Jak to wygląda? Widzicie, wewnętrzna blaszka jest po prostu przesmarkana. Na dole punkcik, u góry dwa, trzy. Takie to nawet średnie przetopy, jak ja to mówię, gluciki. Wystarczą. Będzie mocne, wzmocni ścianę grodziową, nigdy się z tym nic nie wydarzy. Jak widzieliście, blaszkę przekręciłem śrubkami, ospawałem. Teraz śrubki wyciągnę, przełożę z drugiej strony, żeby były. Przyheftam sobie i Zaciągnę gumą, żeby było szczelne. Pomaluję na czarno. Będzie koniec. A więc do zobaczenia po przerwie. Aha, a więc wracamy po przerwie. Jak widzicie, zastała nas noc. Przyświecimy halogenem, bo to zrobione na dworze. Tak to wygląda po skończeniu. Wyszedł jeden mały problem. Już dzisiaj nie będę tego robił. Mianowicie troszkę za długie jest cięgło. Więc prawdopodobnie ten siłownik przykręcę od drugiej strony, aby zyskać troszkę miejsca. Albo przerobię pedał. Pokażę Wam, o co chodzi i na tym zakończymy film, bo to już są drobne tam, że tak powiem, problemy konstrukcyjne. I przy następnym filmie z innej dziedziny budowy po prostu Wam pokażę, jak to finalnie wyszło. Telefon mi się ciągle rozłącza, więc będziemy kończyć. No to wróćmy do pedała. Gdzie on tutaj jest? Weźmiemy halogen. Troszkę nam się ściemniło. O, tak to wygląda. Tu przyświecimy. Przyświecimy. Tak jakoś mądrze. Ciężko jest. Dobra. W każdym bądź razie to cięgiełko, które widzicie, jak to zrobić? Wiem. Tak. Tak. Będziesz świecił. Będziesz świecił. Będziesz świecił. Dobrze. Przepraszam Was najmocniej, ale tak to wygląda z projektami. Po montażu tego wszystkiego to cięgiełko jest za długie. A więc jedyną możliwością, aby to działało, trzeba po prostu to cięgiełko skrócić. No i macie no, dwie możliwości. Albo sobie tu obetniecie, nagwintujecie z dwóch stron, dacie złączkę, żeby była regulacja, albo utniecie i zespawacie. Ja nie wiem, jak zrobię. Prawdopodobnie zespawam. I co jest ważne, przy montażu tego całego siłownika musicie mieć zdemontowany pedał sprzęgła. Więc jeżeli już sobie go dopasujecie, to go zdejmijcie, łatwiej będzie zrobić siłownik. A więc no co, kończymy. Dzień nam się skończył, więc zobaczymy się w następnym filmie. Na wstępie następnego filmu pokażę Wam, jak finalnie wyszedł ten siłownik sprzęgła, jak to wygląda. I tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.